Studio Aesthetic Business, Artur Adamczak, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś naszym gościem w studiu dr Paweł Dybciak, certyfikowany lekarz z zakresu medycyny estetycznej. Witam bardzo serdecznie, panie doktorze.
Witam, dzień dobry.
Co jest kluczem do piękna, jeśli chodzi o twarz człowieka?
Myślę, że powinniśmy w ogóle wyjść od definicji piękna. Czym dla każdego jest piękno, bo piękno tworzy się wokół patrzącego. Więc też uważam, sięgnąć należałoby do dziejów, jak piękno zmieniało się i pojmowanie ludzkiego piękna zmieniało się na przestrzeni czasów. Także myślę, że piękno jest bardzo indywidualne. I w mojej opinii obecnie piękno twarzy, piękno człowieka to jest to, żeby się dobrze czuć samym sobą, żeby być zdrowym i myślę, że czerpać w mądry sposób z tego, co daje nam właśnie medycyna estetyczna i wszelkie zabiegi z tym związane.
Nieprzypadkowo zacząłem mówić o tym pięknie twarzy, bo chciałem skupić się na temacie korekcji nosa, ale tej korekcji nosa, jeśli chodzi o zabiegi nieinwazyjne. Nim jednak do tego przejdziemy, powiedzmy tak naprawdę, czym jest to rhinoplastyka.
Jest to chirurgiczna korekta nosa i tutaj możemy oczywiście w zależności od wskazań, bo kluczem do jakiegokolwiek zabiegu jest kwalifikacja pacjenta, mądra kwalifikacja pacjenta, tak by oczywiście nie szkodzić. Więc jeżeli mamy wskazania do chirurgicznej korekty nosa, mamy skrzywioną przegrodę, gdzie oczywiście wiemy, że większość osób nie ma prostej przegrody. Jeżeli jest wskazana chirurgiczna korekta nosa, to jak najbardziej powinniśmy ten nos oddać właśnie pod taką chirurgiczną korektę nosa otwartą bądź zamkniętą. Jeżeli z kolei mamy możliwość albo potrzebę skorygowania nosa w sposób nieinwazyjny i wyczerpujemy znamiona tego, że poprawimy, bo tu możemy tylko mówić jak gdyby o tym, co się dzieje na powierzchownych strukturach. W metodach nieinwazyjnych nie dotykamy elementów kostnych czy chrzęstnych. Uzupełniamy pewne braki objętości, możemy właśnie zastosować kwas hialuronowy, możemy poddać ten nos korekcie niciom liftingującym, też podnosząc czubek nosa, zmniejszając kąt pomiędzy czołem a nosem, więc tutaj możemy się właśnie poruszać w przestrzeni takich jakby no, nieinwazyjnych tych zabiegów.
Lekarz chirurg może nam podpowiedzieć, jaki właśnie zabieg powinniśmy zrobić, czy operację, czy zabieg?
Tak, uważam, że no każdą rozmowę, każdy zabieg zaczyna się od rozmowy, od konsultacji. Od tego, że uważam, że jeżeli właśnie nie ma wskazań, że jest jakaś dysfunkcja w oddychaniu, jest krzywa przegroda i wtedy rzeczywiście chirurg powinien powiedzieć, że no, tu, aby poprawić te warunki oddechowe, no to wskazana jest właśnie operacja. Ale jeżeli nie mamy takich twardych wyznaczników do operacji, to jakakolwiek interwencja no, musi być bardzo przemyślana i lekarz nie powinien popychać pacjenta do zabiegów inwazyjnych, tylko ta potrzeba raczej, jeżeli to jest tylko taka potrzeba estetyczna, powinna wypływać od pacjenta. I wtedy powinien on rozsądzić, czy powinniśmy sięgnąć po inwazyjną metodę, czy możemy tą sprawę załatwić metodami nieinwazyjnymi, oczywiście jeżeli one przyniosą oczekiwany efekt, bo jak wiemy, z każdą interwencją, jakimkolwiek nawet drobnym zabiegiem, wiążą się jakieś działania niepożądane. To jest medycyna, to jest człowiek, statystyka też jest niestety nieubłagana i nie ma nigdy 100% pewności, że wszystko nam się powiedzie, chociażbyśmy dołożyli wszelkich starań. Bo oczywiście no, część tych efektów jest też po stronie pacjenta, czyli stosowanie się do zaleceń pozabiegowych, czy chociażby fotoprotekcji miejsc szycia, czy w ogóle wkucia skóry w miejscu wkucia.
Czy wrócimy do tego tematu jeszcze powikłań, ale zacznijmy może od tego, jakie osoby się kwalifikują do tego, aby ten zabieg przejść?
Jeśli chodzi o nieinwazyjne metody, tak.
Tak, mówimy o nieinwazyjnych, dlatego mówię słowo zabieg.
Nieinwazyjne metody są najlepsze u pacjentów takich, gdzie mamy do wyrównania niewielki garbek, gdzie nie potrzebujemy tego garbka ścinać w metodą chirurgiczną, tylko właśnie uzupełnienie pewnych ubytków objętości w obszarze grzbietu nosa da nam właśnie satysfakcjonujący efekt. Czy ewentualnie zabieg przy pomocy nici, bo nici liftingujące nie dodają objętości. Musimy wiedzieć też, że właśnie kwas hialuronowy dodaje nam objętość. Więc my też mamy pewne granice tego, by ten nos wyglądał fajnie, bo dokładanie kolejnej porcji kwasu hialuronowego powiększa nam objętość tego nosa. I pacjent zazwyczaj jest w stanie patrzeć, zobaczyć się w lustrze na wprost, może delikatnie pod kątem, no ale powinniśmy to zderzyć właśnie ze zdjęciami z boku, z przodu, z półprofilu i jakby zobrazować te możliwości i powiedzieć o ewentualnych następstwach takiej korekty, czyli zwiększeniu objętości. Bo często pacjenci troszkę nie rozumieją, no, że tu sobie kwas hialuronowy mogą wstrzyknąć gdzieś tam w ten nos. Wydaje im się, że ten czubek się uniesie, nos się wyprostuje, no ale w wartościach bezwzględnych nos zwiększa swoją objętość, no bo my podajemy pewną objętość w tkankę podskórną.
A czy można jakoś różnicować, jakąś gradację zrobić, że nie wiem, kwas jest lepszy, a nici są gorsze, albo odwrotnie, że nici są lepsze, a kwas jest gorszy?
Chyba ciężko jest ustalić taką twardą granicę. Wszystko to jest właśnie sztuka konsultacji i kwalifikacji pacjenta. To uważam, że tak jak z dobrym krawcem. On widząc człowieka, kroi na żywym organizmie. Podobnie jest z takim zabiegiem, więc nie jest mi bardzo ciężko powiedzieć, który zabieg jest lepszy. Myślę, że to właśnie trzeba bardzo podejść indywidualnie do pacjenta.
A jeśli chodzi o same nici, jakie najlepiej wykorzystać?
Ja w swojej praktyce wykorzystuję nici liftingujące Aptos. No, są to, uważam, takie nici chirurgiczne najbardziej wymagające, ale dające najszersze pole do popisu i przewidywalne. Mamy do dyspozycji nici niewchłanialne, nici wchłanialne. Ja zaczynam od nici wchłanialnych, ponieważ warunki anatomiczne na twarzy nam się zmieniają cały czas. I nawet rozwiązania właśnie chirurgiczne są czasowe, z dłuższym <laughs> terminem ważności, ale jednak po iluś tam latach trzeba, chcąc znowu odświeżyć pewien tak zwany look, musimy znowu sięgnąć do jakichś zabiegów. I takie właśnie nici wchłanialne są fajnym rozwiązaniem, ponieważ pomijamy efekt, pomijamy etap usuwania tych nici. Tylko po prostu one się wchłaniają i możemy przeprowadzić na nowo kolejną korektę na podstawie już zastanych warunków anatomicznych.
A jakie osoby się nie kwalifikują do tego typu zabiegów?
Po pierwsze, pacjenci, którzy mają zbyt wygórowane wymagania co do zabiegu. No to jest pacjent, który w ogóle nie spełnia fundamentalnych warunków. Kolejnym aspektem to jest taki, że pacjent, który wymaga interwencji chirurgicznej. To, że nie jesteśmy mu w stanie takim zabiegiem pomóc, a nawet zaszkodzić, no to to jest oczywiście bezwzględne przeciwwskazanie do tego typu interwencji. Skóra musi być też zdrowa, czyli wszelkie jednostki chorobowe, czy choroby często autoimmunologiczne, ale oczywiście nie wszystkie, choroby skóry w miejscu zabiegu, opryszczka aktywna, to są przeciwwskazania tego typu zabiegów.
Czyli jakoś ta anatomia ma jednak to jakieś znaczenie, jeśli chodzi o korektę nosa.
Ogromne, ogromne.
Mówiliśmy o tych powikłaniach, pojawiło się słowo powikłania, mówiliśmy, będziemy mówić, pojawiło się słowo powikłanie. Pan w swojej karierze zawodowej miał takie przypadki, że doszło do powikłań?
Tak, oczywiście, bo no, Nie miałoby się powikłań, jakby się nic nie robiło. Cieszę się, że udało się wyjść z każdego powikłania obronną ręką, ale to często były właśnie takie przypadki, na które ja nie miałem wpływu. Miałem pacjentkę po podwójnej korekcie chirurgicznej nosa i tak naprawdę chodziło o delikatne wyrównanie właśnie tego ubytku objętości i była to korekta przy pomocy kwasu hialuronowego, gdzie no dołożyłem wszelkich starań, aspirowałem, no bo my musimy też wiedzieć, że kwas hialuronowy może doprowadzić do martwicy tkanki ze względu na podanie samego materiału w naczynie, ale też nie tylko w naczynie, ale możemy to naczynie ucisnąć i doprowadzić do martwicy zastoinowej. I właśnie u pacjentki do czegoś takiego doszło, nie od razu, gdzie no, zawsze <laughs> bardzo się staram podczas zabiegów, a doszło do uciśnięcia naczynia i do zaburzenia perfuzji i tak naprawdę ból i taka, no, pierwsze już prognozy martwicy zaczęły się rozwijać w tej pierwszej dobie. No i od razu pacjentkę ściągnąłem do gabinetu i odpowiednio wdrożyłem odpowiednie kroki. Wszystko skończyło się szczęśliwie. No ale to są właśnie takie przypadki, kiedy trzeba działać szybko i kiedy no mimo wszelkich starań no nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć.
Z czego te powikłania wynikają w takim układzie?
Bo akurat w przypadku tej pacjentki to ze względu na zmienioną anatomię. Każda interwencja chirurgiczna niesie za sobą mikrozwłóknienia. Ta unaczynienie jest inne. Te mikrozwłóknienia dają też jednak gorsze unaczynienia takiego noska. No i właśnie ta już wyjściowo gorsze warunki, jeśli chodzi o ukrwienie, dały mi ten efekt rozwijającej się martwicy.
Czy zabiegi nieinwazyjne, jeśli chodzi o korektę nosa, są bezpieczne? Tak naprawdę można w jakichś procentach to ocenić?
Jeżeli zabieg jest przeprowadzony rzetelnie i pacjent zastosuje się do zaleceń pozabiegowych, to są one bardzo bezpieczne. Bo na przykład w przypadku nici liftingujących, no tu jest akurat taka przewaga, że nie jesteśmy w stanie doprowadzić do martwicy, nie jesteśmy w stanie wprowadzić preparatu do naczynia, ale oczywiście może być zakażenie okołozabiegowe. Raz z nienależytej dochowania aseptyki samego zabiegu, ale też i tego, co pacjent później z tym nosem swoim zrobi, tak? Bo musimy wiedzieć, że każde wkłucie to potencjalne wrota zakażenia, więc no, nie możemy tego czasu pozabiegowego też bagatelizować.
A te zabiegi nieinwazyjne dają nam dobry wygląd, tak to określmy, na jak długo?
W przypadku kwasu hialuronowego, no to tę efektywność mamy gdzieś koło roku czasu. W przypadku nici liftingujących, przy użyciu nici wchłanialnych to mamy gdzieś 2-2,5 roku do 3 lat. W przypadku nici stałych, no to ten efekt jest dłuższy.
Rozmawialiśmy przed programem, mówił Pan, że jest Pan w trakcie specjalizacji onkologicznej. Czy jeśli trafiłby do Pana pacjent onkologiczny po przebytym już chorobie nowotworowej, czy ma jakiś defekt związany właśnie, chciałby poprawić swój wygląd, on się kwalifikuje na to, aby móc przejść taki właśnie zabieg nieinwazyjny?
Jak najbardziej tak. Jeżeli oczywiście trafia do nas pacjent onkologiczny i on jest onkologicznie czysty, czyli wypełniamy znamiona onkologicznej czystości i nie jest on w trakcie leczenia, chemioterapii i mamy odpowiedni czas od przebytej choroby nowotworowej, to bardzo często tacy pacjenci potrzebują jakichś pozytywnych wydarzeń w swoim życiu. Moim zdaniem w dzisiejszych czasach ważna jest ta jakość życia, bo mówimy cały czas o długości życia, tylko że jeżeli my będziemy żyć długo, a w niepełnym zdrowiu i w niedobrej kondycji psychicznej, to myślę, że to nie jest ta jakość życia, na jakiej nam zależy.
A czy są jakieś choroby, które dyskwalifikują pacjentów ku temu, aby móc skorzystać z zabiegów medycyny estetycznej? No, na przykład cukrzyca.
Oczywiście, no jeżeli mamy tutaj niewyrównaną cukrzycę, to tacy pacjenci gorzej się goją. Oczywiście jest to przeciwwskazanie. Zabiegi medycyny estetycznej nie są też bardzo inwazyjnymi zabiegami, więc musimy tutaj oczywiście też podchodzić bardzo indywidualnie do pacjenta, bo i bielactwo czy choroby autoimmunologiczne niewyrównane są przeciwwskazaniem do wielu zabiegów. Czy nawet musimy wiedzieć, że samo leczenie trądziku, jeżeli jesteśmy na odpowiednich lekach, też jest przeciwwskazaniem do wielu zabiegów z medycyny estetycznej. Czyli musimy się odwołać do tej podstaw, do tej konsultacji, do wywiadu z pacjentem, no i nie zapominać, że jest to jednak interwencja w tkanki, a za tym idzie pewna odpowiedzialność.
Jeśli na bok odstawimy choroby, to medycyna estetyczna jest dla każdego?
Jeśli chodzi o pacjenta, czy jeśli chodzi o zabiegowca?
Jeśli chodzi o pacjenta.
Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo z każdym pacjentem można pracować nad jego jakością skóry, bo to, co się dzieje na naszej twarzy, to jest zjawisko takie wieloprocesowe. To, co się dzieje w obrębie skóry, to, co się dzieje w obrębie tkanki podskórnej i z każdym pacjentem. To tak jak można powiedzieć każdemu, że każdemu człowiekowi przyda się aktywność fizyczna, ruch, zdrowa dieta, to i dobrze dobrane, przemyślane zabiegi, które będą polegały na stymulacji, na odżywianiu skóry, to jest coś, co myślę każdemu można zaproponować i przyniesie to każdemu dobry, fajny, naturalny efekt.
Panie doktorze, mówiliśmy o powikłaniach, ale czy w swojej karierze zawodowej, czy może pan słyszał, spotkał pan się z jakimś takim przypadkiem, który był naprawdę trudny, z którego trudno było pacjenta wyprowadzić?
Oczywiście w praktyce medycyny estetycznej często trafiają do mnie pacjenci z różnymi ranami powypadkowymi, ponieważ w sumie większą częścią tej mojej medycyny estetycznej jest laseroterapia i praca nad bliznami różnego typu, po operacjach, po wypadkach. Jeżeli trafiają do mnie dzieci po wypadkach w obszarze twarzoczaszki, no to zawsze robi się tak krucho na sercu i staram się w takich sytuacjach wyprowadzić ten stan do jak najlepszej formy. No, nigdy nie jesteśmy w stanie już cofnąć tego czasu, jak to się mówi, dobrze już było, więc to są zawsze takie przypadki, które są dla mnie osobiście takie najcięższe do zgryzienia, kiedy wiem, że to jest młody człowiek. Z jednej strony nie ma czasu do stracenia, z drugiej no nie jesteśmy też cudotwórcami.
Praca z takim pacjentem wtedy jest trudna?
To wszystko zależy od psychologii pacjenta, bo miałem pacjentów starszych, którzy byli po na przykład wybuchach pirotechnicznych, mieli uszkodzoną jedną stronę twarzy łącznie ze stratą oka. No i wtedy tak, w takich przypadkach taki pacjent no już troszeczkę jest bardziej świadomy tego, co się wydarzyło. A w przypadku dzieci, tak jak miałem ostatnio dziewczynkę, która spadła z konia i była wleczona za koniem, bo noga utkwiła w strzemieniu. Koń przy okazji jeszcze ją kopnął kopytem. No to już ta świadomość u takiej małej dziewczynki jest troszeczkę niższa tego, co się wydarzyło, jakie mogą być tego następstwa. I zawsze praca z dziećmi jest dla mnie taka cięższa.
Tacy pacjenci, o których Pan teraz wspomniał, po jakichś wypadkach, jaki procent stanowią Pana pacjentów? Jednak przychodzą tacy pacjenci, którzy chcą się jakoś, nie wiem, upiększyć, czy tacy, którzy chcą ratować swoją urodę przez właśnie jakieś takie tragiczne, tragiczne zdarzenie?
Myślę, że taki odsetek powypadkowy to jest około 5 do 10%. Bardzo dużą częścią mojej pracy to są też osoby, które chcą pracować nad bliznami potrądzikowymi, bliznami po operacjach, więc to jest taka też lwia część moich pacjentów, a około 40% to są pacjenci, którzy no, chcą właśnie zadbać o kondycję swojej skóry i jej jakość.
Okay. Bardzo dziękuję Panu za rozmowę. Moim Państwa gościem był Pan dr Paweł Dybciak. Za rozmowę pięknie dziękuję Państwu, dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję.
Do widzenia.